Send me on my way. Send me on my way. Send me on my way. Mm-hmm.
Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Epoki Lodowcowej 3. No więc w tym odcinku dalej kontynuujemy naszą podróż Buckiem, Zdzichem i Edkiem na pterodaktylu. Misja jest dosyć dynamiczna i energiczna. Sądzę, że oj, będzie się działo w tej misji. Dobra, to co wy tutaj widzicie to jest, nie wiem, taki jakiś dziwny promień, jeżeli... Kurczę, jakby to ująć. Jest taki dziwny Oj, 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 pierwszy... Dobrze, udało się pierwszego kryształa zdobyć. Dobra, nie mogę się wygadać przez te emocje. To, co właśnie zebrałem, to jest taki jakby promień. Gra laguje, no ale cóż. To jest taki promień i pod spacją go możemy wystrzelić. Jest to takie ułatwienie jakby. Bo ma dosyć silną siłę rażenia. Łatwo w tej misji zrobić faila. Ale staram się nie failować zbytnio i zebrać też wszystkie kryształy, chociaż mogę mieć <clears throat> nie lada problemy z ich zdobyciem. Kurde, ale przez te emocje nie mogę się skoncentrować na tym, co ja w ogóle gadam. No i misja jest też troszeczkę taka długa, no nie mówię, że jest króciutka. Jest dosyć długa, także będzie się działo. Kryształy ogólnie będą położone właśnie pod sufitem. Byłbym wdzięczny, jakbym omijał te wszystkie przeszkody, a nie w nie wchodził. O, i tutaj będzie walka z Rojem. Ponownie, kolejna walka z Rojem, no ale cóż. Aby przyspieszyć, użyj, to jest Shift. Pasek przyspieszenia będzie malał. Pasek przyspieszenia będzie się wypełniał, kiedy nie będziesz korzystać z tej funkcji. Nie możesz używać przyspieszenia, jeśli pasek jest pusty. Aby wykonać pętlę lub zawrócić, naciśnij R i przesuń A, W lub S do przodu lub do tyłu. Właśnie. <clears throat> To działa w taki... Kurczę, nie mogę tego zaprezentować. Kurczę. Aha, bo to R trzeba wcisnąć. Właśnie, to działa w taki oto sposób. Przyspieszenie mamy pod shiftem. Chociaż ja z tego przyspieszenia na razie nie będę chciał korzystać, bo tutaj się musimy skupić na rozgrywce. Dobra, najpierw może zniszczę to wszystko, co mi tutaj będzie przeszkadzać. Się strzelam właśnie bez opamiętania, to jest bez <laughs> sensu, co ja teraz robię. <clears throat> Dobra, może najpierw zbiorę te wszystkie takie wyrzutnie, nie, to nie jest wyrzutnia, to jest taka broń masowego rażenia. Dobra, tu wszystko jest zniszczone. A tak wygląda ta beczka, bo jej właściwie nie zaprezentowałem jeszcze.
No już się Aha, to są szerszenie. Dobra, zapamiętam sobie, dzięki Buck. Nie mamy już tej wyrzutni. Okej, świetnie, no jakoś to idzie. Rój ma mniej, troszeczkę więcej niż połowę życia. <clears throat> Ależ emocje. Okej, teraz celuję w rój. Okej, udało mi się jakoś zrobić unik. Świetnie. I jeszcze raz. I obrócik, okej. Nie ma już tej broni masowego rażenia nigdzie? Przydałaby się, bardzo by się przydała. Jeszcze zniszczę to może. Te wszystkie kwiaty takie. Ale tych szerszeni jest tutaj naprawdę dużo. Już ma rój mniej niż połowę życia, także problemów już zbytnich nie będzie. Może ja się troszeczkę oddalę od tego roja. Roju, roja, nie wiem jak się wymawia. I teraz zacznę strzelać. Jest, udało się. No i lecimy dalej przez tą jaskinię.
Nieźle, chłopcy, ale jesteśmy jeszcze głęboko w lesie.
O, dobra. Muszę mieć oko na kryształy. O, te pnącza będzie... Czasami będę miał z nimi duże problemy, jak na przykład teraz. Jakoś nie mogę się skupić zbytnio, żeby w te pnącza strzelać. No teraz się udało akurat. Dobra, drugi kryształ. Tu są tylko dwa? Okej, udało się, świetnie. I truskawkę też mamy. Okej. Oj, aż 5 pnączy. Okej, tylko dwa. I udało się. I trzeci kryształ. Zdobędę go. Jest! Wszystkie kryształy w misji. Świetnie. Kurczę, prawie się udało. No cóż. I wyjście. Ale to jeszcze nie koniec.
Jesteśmy gatunkiem wiodącym.
O! Kogoż my tu mamy?
To Sid!
Co za Sid?
Przyjaciel?
Myślałem, że jest wyższy.
O, jej!
Musimy się ich pozbyć!
Okej, teraz mamy za zadanie przelecieć przez kręgi chmur, pokonać pterozaury i wrogie rośliny. Dokładnie tak, musimy zniszczyć dwa te pterozaury, tak się ich wymawia? Tak, pterozaury. 10, 25 pterozaurów, 10 tych roślin i przelecieć przez 10 obręczy z dymu.
Więc pierwsza obręcz zaliczona. Najpierw sobie może przelecę przez te obręcze, to jest najłatwiejsze zadanie chyba. 2. I przy okazji też, jeżeli nadarzy się taka okazja, to zniszczę też kilka tych pterozaurów. <clears throat> Tak, chciałem sprawdzić, czy dobrze wymawiam. O, jedną chmurę dymu ominąłem, to może się zawrócę. No znowu się ominąłem, dobra. Lecimy dalej. Przy okazji też zniszczyłem kilka tych pterozaurów. Dobra, kolejna chmura dymu. Kolejny okrąg dymu właściwie. No, a tam jest roślina, ją sobie zniszczę. Dobra, zniszczona. Może się uda? Nie udało się, na chamstwo, chamstwo. A, trudno, dobra. Zrobię sobie... Chciałem zrobić ten obrót, ale nie udało się. Dobra, 5 obręczy zaliczonych. Pterozaurów też, no już pokonałem dopiero 5. Ale gra trochę sklatkowała. Dobra, 6 obręczy. Właśnie strzelam na oślep trochę. Dobra, kolejna obręcz, może mi się uda. Jest, udało się, 7 obręczy. No okej, już 6 tych pterozaurów. Wolałem teraz... Nie wiem, czy zniszczyłem tą roślinę, chyba nie. Dobra, może się teraz zajmę trochę tymi roślinami. Świetnie ją zniszczyłem. Dobra, tam jest kolejna. Okej. Kolejna. Mi się troszeczkę myli kamera, ponieważ w niektórych grach, jeżeli naciśniemy S, to lecimy do góry, a jeżeli naciśniemy W, to lecimy w dół, a tu jest właśnie na odwrót, że jak naciśniemy S, to lecimy w dół, a jak naciśniemy W, to lecimy do góry. Dobra, 8 pterozaurów zniszczonych. Nie udało mi się przez tą chmurę przelecieć. Dobra, tu się uda. Tam jest roślina. Tak. Okej, wleciałem w tą chmurę. Także jeszcze tylko jedna chmurka i mogę zająć się pozostałymi misjami. Znaczy pozostałymi przeciwnikami do zniszczenia. Znaczy chmury to nie są nasi przeciwnicy. Jest takie zadanie właściwie nie wiem po co.
Musimy rozwalić tego.
Wow, goni mnie coś.
Wszystkie dobre pościgi muszą się kiedyś.
Nie wiem, czy nie przeleciałem przez ten okrąg. I dobrze, jedno zadanie zaliczone. Także mogę się teraz bez problemu zająć, sądzę, roślinami i pterozaurami.
Okej. Jakoś to idzie. Kolejna roślina. Zniszczona. I jeszcze tylko zostało mi dwie rośliny. Tu jest kolejna właśnie. No i się nie udało. Chcę zgubić tego dinozaura, co mnie teraz gonił. O, tam jest kolejna roślina. Dawaj, lecimy, lecimy, Buck. Dobra, tą roślinę jeszcze chcę tylko zniszczyć gdzieś. O, właśnie, tu była. Dobra. Rośliny zniszczone. Zostały jeszcze tylko pterozaury. Dosyć proste zadanie. Bo pterozaurów jest to od groma. Okej, lecimy, lecimy. Dobra, broń masowego rażenia. A, wystrzelę ją właściwie byle gdzie. Dobra, jeszcze tylko 5 pterozaurów. Wow, zobaczcie, ile jagód mamy. Właściwie jakbym chciał, mógłbym nazbrać jeszcze więcej tych jagód. O, kolejna roślina. A zniszczę sobie jeszcze jedną. I gra troszeczkę zaczęła przycinać. Nie wiem dlaczego. Dobra, jeszcze tylko te dwa pterozaury zostały. I teraz jak na złość żadnego nie widzę. Dobra, wystrzelmy sobie. O, tam są. Wystrzeliłem tą broń masowego rażenia i po misji!
Szybko! Kończą mi się płuca!
Kto ustawił tam ścianę lawy?
Ktoś, kto nas bardzo nie lubi!
Na pomocy! Buck!
Okej, wszystkie trzy kryształy, więc zobaczymy sobie jeszcze filmik do następnej misji.
Twój tata uratował mamę, Brzoskwinko. Z pomocą twojego wujka Diego. Więc nie tylko okazał się potrzebny swojej rodzinie, ale też nie stracił swego myśliwskiego instynktu.
Dziękuję.
Tymczasem sytuacja wyglądała coraz lepiej u wujka Bucka. Albo raczej wzbił się, bo właśnie dokładnie to zrobił w ostatniej sekundzie przed uderzeniem w lawę. Jemu, twojemu wujkowi Zdzichowi i Edkowi nic się nie stało.
Tak, ale tego samego nie można powiedzieć o Sidzie, który nadal uciekał przed Rudim.
Okej, ludzie, ale sądzę, że w tym miejscu zakończymy sobie odcinek. Także cóż, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.